Od trzech dni gotuję posiłki dla żony.
Pierwsze trzy posiłki szykuję dzień wcześniej i do każdego zostawiam karteczkę z instrukcją.
Pasta z łososia.
Na śniadanie kroję ogórka, dodaję łososia, serek kanapkowy i mieszam.
Orzechowa przekąska.
Płatki owsiane, miód, mleko, masło orzechowe i mieszam.
To będzie obiad w pięć minut.
Makaron do naczynia żaroodpornego zalewam sosem pomidorowym, na to pomidorki koktajlowe, tarta żółta mozzarella, kulka białej mozzarelli i serek kanapkowy. Zalewam wodą, żeby zakryć makaron.
I do piekarnika.
Po upieczeniu mieszamy.
Pora posprzątać.
A trochę nabałaganiłem.
Korzystam z tego, że Tosiek jeszcze śpi i zjem śniadanie, ale że mam gotowe, bo w tym tygodniu mój mąż gotuje. Pasta łososiowa, robimy kanapki. Smacznego dla mnie.
Odgrzewaj się, szybciutko.
I voila, gotowe, można jeść.
Wcinaj, wcinaj jogurcik. Ja jem drugie śniadanie na podwieczorek. Ty też chcesz drugie śniadanie na podwieczorek?
A na kolację robię tosty. Pieczywo tostowe pełnoziarniste, serek kanapkowy, ser żółty i szynka. Do tego sałatka z rukoli i pomidorków.
Dziękuję.